Witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Mini Tennis. Ostatnio nie udało się wygrać tournamentu, więc dzisiaj zrobimy sobie jeszcze jedno podejście. No a potem jak wbijemy szósty poziom, to idziemy sobie obczaić nowy kort. Oczywiście zanim zaczniemy, zapraszam nowe osoby do zostawienia subika i zapraszam wszystkich do zostawienia łapeczki w górę, jeżeli chcecie więcej odcinków z tej gry. Zaczynamy od codziennych pierdół. Zaczniemy sobie od otworzenia fioletowej paczki z poprzedniego odcinka. Pieniążki, siatka, buty są jakieś, te frotki, no nic za bardzo ciekawego. Daily Deal sto dziewięćdziesiąt dziewięć pieniędzy. We Free Passie mamy jakieś dwie niebieskie paczki do odebrania, sobie szybko przeklikamy. Chyba nie będziemy z wyglądu na razie nic zmieniać, może sobie obczajmy te buty jedynie. No, upgrade'ujemy sobie te buty i zobaczymy, jakie będą miały statystyki. sześćdziesiąt pięć, no to gorsze w sumie są od tamtych, co miałem wcześniej. No ale już tą siateczkę mamy ewidentnie lepszą. Tutaj sobie upgrade'ujemy tą, zobaczymy, ile nam tutaj wyjdzie. Jeszcze są upgrade'y. Yy, czterdzieści dwa, no dobra, a to ile by wyszło, jakbyśmy upgrade'owali? Tutaj nie ma zbyt wiele upgrade'ów, także niepotrzebnie to zrobiłem. Tą sobie zostawimy. I jeszcze sobie klikniemy paczkę do odblokowania na kolejny odcinek. I przy okazji zrobiliśmy jeszcze misję, także sobie odbierzemy siano sto pięćdziesiąt. No i widzowie, nie ma co przedłużać, lecimy sobie na tournament Rocky Cup. Proszę Państwa, ostatnio się nie udało. Mam nadzieję, że dzisiaj się uda. Lecimy, kogo nam tam wylosuje ciekawego. Dobra, mamy zawodników, autostart za sekundę. I ile ma punktów, to mnie przede wszystkim interesuje. trzysta trzydzieści dziewięć, no mogło być lepiej. I pierwszy meczek w dzisiejszym odcinku, mam nadzieję, że pójdzie dobrze. Troszkę nie grałem w tą grę, ale mam nadzieję, że wszystko będzie ok. Co to za słoń tam w ogóle? Ja nie wiem, dobra. <laughs> Niech będzie, przewiniemy sobie to. No i serwujemy oczywiście pierwszy serwis w dzisiejszym odcinku. Za wcześnie mi mówi, że zaserwowałem. O! Coś czuję, że to będzie słaby przeciwnik. Chociaż, kurczę, nie ma co lekceważyć. Dobrze, mam jeden punkt. Na razie nie jest najgorzej. Mam nadzieję, że w dzisiejszym odcinku oczywiście się ten tournament uda przejść. Z każdym odcinkiem myślę, że troszeczkę lepiej tutaj będę grał w tą grę. Przynajmniej taką mam nadzieję. Jak na razie, no to tak to wychodzi, że co odcinek to troszeczkę lepiej jakby mi się gra. I troszkę bardziej ogarniam i nie zdąż. A kurczę, dobra jednak jest trochę babka, ja ją posyłam tutaj na boki. No i teraz nie zdążyła. Zdobywamy drugi punkt, ale to dopiero pierwszy przeciwnik dzisiaj.
Ja wiem, że nie będzie lekko. Nawet jeżeli wygramy ten meczyk bez problemów, no to... Gdzie ona to zaserwowała i ktoś się tam wydarł jeszcze? Chyba dostał ktoś w głowę, tak mi się wydaje. Ło kurczę, nie! Co ty gadasz? O, zdobyłem punkt, ja już myślałem, że będzie lipa. Ale no to powiem wam, że fartem troszeczkę. <laughs> Dlaczego ona tego nie odebrała? Tego nie wiem. No i dobra, kolejny serwis. Perfekt. Piszę, że perfekt! Dobra, zdążyłem. Jest dobrze, jest dobrze. I chyba nie zdąży, a jednak zdąży. Pach. Dobra, walczymy o kolejne punkty, proszę państwa. I out był chyba. Nie, nie był autu, proszę państwa. Kolejny punkcik. To mi się podoba. Pierwszy meczyk, mam nadzieję, że ją ogram do zera. Byłoby dobrze. Ale wiemy, że nie będzie na pewno, trochę za późno zaserwowałem. Wiemy, że nie będzie na pewno łatwo. Jest, zdążyłem, jaki fart. Pierwszy meczyk, wygraną mamy, można powiedzieć, w kieszeni. Jeden punkt nas dzieli od wygranej. Mam nadzieję, że woda sodowa mi do głowy nie uderzy, prawda? Dobra. Jeżeli uda się to zrobić, no to wygrywamy. Wygrywamy mecz i ogrywamy babkę do zera. Na drugą stronę. No ja ją posyłam. <gasps> Na bok jest! Udało się, widzowie. Szósty punkt. Także pierwszy meczyk wygrywamy. Mam nadzieję, że z kolejnymi też tak łatwo pójdzie. No i mam nadzieję, że też wbijemy level po tym tornamencie oczywiście. Dobra, udało się wygrać pierwszy meczyk. I dobra, czekamy na kolejnego przeciwnika. Gustaw punktów ma troszkę więcej ode mnie. O nie, to niedobrze. I jak zwykle tanio skóry. Nie sprzedam oczywiście, niech się tak nie cieszy. Ja tutaj będę grał prawo-lewo, standardowa taktyka moja. I ciach, good. Piszę, że... <laughs> Dobra, to było głupie. To było głupie, ale to moja wina ewidentnie. Nie spodziewałem się, że on jest takim profesjonalnym zawodnikiem i odbije piłkę w drugą stronę. Biegnij, Barcie! Kurczę, on jest chyba dobry. Chyba chłop jest dobry, ale dobra, jest jeden jeden. Na szczęście. No ja myślę, że mam szansę w tym meczu oczywiście. Musimy trochę nadrobić tych punktów. Serwis. Pach. Mam nadzieję, że się uda elegancko te punkty nadrobić. No dobry jest nawet, dobry jest, ale zdobywamy kolejny punkt. Już myślałem, że był out, ale na szczęście nie było autu. Elegancko, elegancko. Ciekawe, czy się ten poziom uda wbić po tym tornamencie. Mam nadzieję, że tak, bo jak nie, to będziemy sobie jeszcze musieli zagrać jakiś jeden inny meczyk, albo nawet nie jeden, tylko nawet dwa może, ale nie wiem, no zobaczymy. Oczywiście, jak to będzie.
O skurczybyk, wykiwał mnie. Ja tutaj muszę bardziej na środku czuwać. Nie chcę na to patrzeć. Serwis, proszę państwa. Perfekcyjny, perfekcyjny serwis. Gdzie on mnie tutaj pośle? Dobra, na spokojnie. No, a na środek! Jest, zdążyłem. Wstawaj, Barcie! Eee, <laughs> nie! Jaki skurczybyk, on jest dobry, nie no. Ja nie chcę znowu przegrać tournamentu, ja chcę wygrać teraz w tym odcinku. Oczywiście dobry serwis. Kurczę. Nie wierzę, cztery punkty. Dobra, musimy nadrobić, widzowie, to nie ma opcji, ja nie chcę tego przegrać. No, a jakbym przegrał, to dobrze by było chociaż, żebym level wbił, ale nie, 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 nie. Nie przegrywamy tego, nie możemy tego przegrać, jaki skurczybyk. Wstawaj, Barcie. O nie, jeden punkt go dzieli od zwycięstwa, no ja się tego nie spodziewałem, że tak to będzie przebiegać. Myślałem, że troszkę lepiej. Dobra, moja ostatnia szansa, teraz muszę dużo nadrobić. Nie wiem, jak ja to zrobię. Będziemy go posyłać na boki, ale on jest doświadczonym zawodnikiem. Leć, Bart. O nie, dobra. Przegrywam, przegrywamy tournament, widzowie. Kurczę. Może chociaż poziom wbiję, to pójdziemy od razu na nowy meczyk jakiś. No ale trudno. Nie jest to takie <laughs> proste. Silnego zawodnika wylosowało. No i niestety pierwszy meczyk wspaniały, drugi słaby. Okej, widzowie, prawie level wbity, także pójdziemy sobie zagrać ten słabszy meczyk na tym korcie oczywiście, a potem jak wbiłem poziom, to lecimy na ten od szóstego levela zobaczyć. No i kogo nam tam ciekawego wylosuje? Ile ma tych punktów? No nie, przesada. No dobra, kurczę. Jestem trochę pesymistycznie nastawiony do tego meczu, bo babka ma naprawdę sporo punktów. Ale oczywiście będziemy grać i tanio skóry nie sprzedamy, jak Pudzianowski w ostatniej <laughs> walce. O, dobrze, tu... Ej, nie, out był, kurczaki, niedobrze. Zostaw tą paletkę, czym będziesz grał, chłopie, potem. Dobra, proszę państwa, proszę państwa. I lecimy. Dobry ma serwis babka i poślemy ją na drugą stronę, chociaż ona była na to przygotowana jak najbardziej. Ja też muszę być przygotowany na takie akcje. O! No nie wierzę, kurczę, widzowie, nie mogę tego przegrać. Kolejny mecz, jakbym przegrał, to była lipa. No cóż, dobra, gramy. To tylko jak na razie jeden punkt. O! No i tutaj łatwo poszło. Tak powinno być za każdym razem. Trochę mi za dobrych zawodników losuje, ale to przez to, że dostałem się do tam wyższej ligi. Mam nadzieję, <laughs> że spadnę. Co jest taki dobry serwis mam? Wyrównujemy na dwa dwa. Także jest nadzieja, może ten meczyk się uda wygrać. No i miejmy nadzieję, że już poziom będzie wbity po tym meczyku. Oczywiście.
Taką mam nadzieję nie zdążyła. Dobra, nie zdążyła. Tutaj ten słynny kamień spada co mecz, ale to nas nie interesuje za bardzo już. Okej, no dobra. Trzeba się skupić, na pewno mam duże szanse na wygraną i kurczę, nie zdąży. Co ona tak nie ogarnia ta babka? Tyle punktów niby, nie wiem, czy tamten gościu może był prawdziwym graczem, albo ta babka, nie wiem. Mi się wydaje, że czasami na, em, tutaj losuje prawdziwych graczy i możliwe, że poprzedni gościu to był prawdziwy gracz. Jak ona to zrobiła? Myślałem, że będzie out. Dlatego nie odebrałem. Dobry serwis, ewidentnie dobry serwis. Okej, ale musimy to wygrać. No musimy, musimy, nie ma innej możliwości. Na boki ją będziemy posyłać. Elegancko. Pach. Ładnie, ładnie, ładnie. I na... O, nie zdąży. No i to mi się podoba. Jeszcze jeden punkt i wygrywam to. I prawdopodobnie wbijemy poziom i zobaczymy sobie nowy kort. Po raz pierwszy. Szósty poziom to już... O! Jakimś cudem to odebrałem. Znowu jakimś cudem to odebrałem. Okej, jest dobrze, jest dobrze na drugą stronę. No i pięknie wygrywamy ten meczyk, oczywiście. Sześć punktów zdobywam. Dobra, przewijamy sobie i chyba idziemy sobie zobaczyć nowy kort, jeżeli poziom oczywiście wbity. Elegancko wygrywam. No i mamy paczkę do odebrania, taką fioletowo-zielono-niebieską, nie wiem, to jest zielony raczej, no i odbierzemy <laughs> sobie. Może tu coś ciekawego będzie, no te frotki są, o kurcze, o kurcze, nowa koszulka, zmienimy sobie oczywiście, ale czy wbiłem poziom, to jest przede wszystkim najważniejsze. Kurczę, jeszcze jedną misję zrobiliśmy, także znowu sobie tutaj odbieramy dobrze, stan konta rośnie. I jeszcze w międzyczasie dajemy sobie nową koszulkę oczywiście, no i już wam od razu mówię, że poziom nie został wbity niestety, tutaj sobie damy nowe gadki. Poziom nie został wbity, także jeszcze jeden mecz musimy zagrać. Ten sam kort, zobaczmy kogo nam tam wylosuje, mam nadzieję, że kogoś słabego, znowu oni za dużo punktów mają. Dobra, mam nadzieję, że szybko uda mi się z nim rozprawić. Oczywiście nowa koszulka różowa, ale nawet fajnie wygląda. Możecie pisać w komentarzach, czy lubicie różowy kolor. Dobra. I gramy sobie. Kurczę, już widzę, że ten gracz będzie dobry, nie zdążyłem. Będzie dobry ten gracz, ale i tak chyba poziom powinniśmy wbić. No mam nadzieję, nawet jak przegramy, to ten poziom wbijemy, ale ja nie mówię, że chcę przegrać, przecież zaraz to możliwe, że wygramy. Kurczę, ale dobry jest chłop. Gdzie on tutaj pod tą siatką cały czas? Nie, ja.
Niestety out, mój zawodnik zdenerwowany. Ale nie szkodzi, nie szkodzi. Mam nadzieję, że... Chociaż... Oh my gosh, co jest out? Dobra. Chociaż jeden punkt, żeby zdobyć na zachętę. Odebrał? Ja nie mogę, dobra, jest jeden punkt. Jest jeden punkt, nadzieja umiera ostatnia, teraz ona trochę odżyła, prawda? No i zobaczmy, jak to będzie wyglądać. Tutaj, że niby na prawo, a tutaj, o co? Jak fajnie, out, dobra, zdobywamy drugi punkt. Błąd ze strony przeciwnika. Kolejny serwis, leć Bart. Kurczę, ledwo zdążyłem, naprawdę. Jakie to było dobre, jak on to dobrze zrobił, skurczybyk, no. Jest dobry gracz, ale popełnia błędy, no to trzeba ewidentnie powiedzieć. E, już mniejsza z tym, że nawet nie wiem, czy to bot, czy prawdziwy gracz. Ciężko stwierdzić. Jest, nie zdążył, dobra. Nadzieja jeszcze nie umarła, zdobywamy sobie trzeci punkcik. Ale no chciałbym, żeby ten mecz szybciej trwał, bo ja... O, out, elegancko. Ja chcę sobie zobaczyć przede wszystkim w dzisiejszym odcinku ten nowy kort. Co jest? Jest! Udało się, widzowie. Udało się zdobyć kolejny punkt. Jeszcze tylko dwa. No jest szansa, jest nawet bym powiedział duża szansa. Perfekcyjnie serwowałem i... <gasps> Udało się, widzowie. Jeden punkt i wygrywamy ten mecz. Mam nadzieję, że się to uda. Match point, proszę państwa, i obym to wygrał. Trzymajcie kciuki. Słaby serwis niestety, ale <gasps> dobrze, dobrze. Jest! Wygrywamy, widzowie, wygrywamy ten meczyk i idziemy sobie zaraz na kolejny stadion, bo już poziom teraz musiałem wbić, no nie ma opcji. Pieniążki wędrują do nas. No nie wierzę, jeszcze nie wbiłem poziomu. Masakra, dobra, lecimy sobie na jeszcze jeden słabszy mecz. Oczywiście ten sam kort i mamy... Ile? Za dużo ma punktów. Dobra, lecimy, proszę państwa, to jest jakaś babeczka, prawda? No i mam nadzieję, że będzie dobrze, chociaż ma punktów co niemiara. Także no możemy być pewni, że łatwo nie będzie, ale punkcik zdobywam. Punkcik jeden zdobywam, także jest ok, ale szkoda, że tego poziomu teraz nie wbiłem, bo bez sensu. Trochę muszę przedłużyć ten odcinek. Oj, słabo to zrobiłem, słabo to teraz zrobiłem, straciłem bezsensownie jeden punkt.
Ale bądźmy dobrej e, myśli. Wszystko się... <gasps> Ale mnie teraz wykiwała babeczka. No proszę państwa, niedobrze. Ale to już nieważne, teraz już na sto procent wbiję poziom, nawet jakbym przegrał, więc nieważne jaki ten mecz by był. Oczywiście postaram się wygrać, jest kolejny punkt. Postaram się wygrać, ale no jestem dosyć pesymistycznie nastawiony. To jest dobra babka. Jest jak na razie remis. I lecimy dalej. Udało się. Elegancko, dobra, trzeci punkt zdobywałem. Jakby tak wszystko łatwo szło, to by było pięknie. O nie, trochę za blisko podbiegłem. Co jest znowu? Elegancko, to mi się podoba szybko, nie traćmy y, dobrej passy. Dobry serwis niby był. To było dziwne w moim wykonaniu, ale chyba się uda znowu. Udało się. Jeszcze jeden punkt, widzowie, i wygrywamy ten meczyk. Pomimo tego, że babka ma tyle punktów, no ale jeszcze może wszystko odrobić. Nie ma co chwalić dnia przed zachodem słońca. Jest jak tutaj mi wystawiła, można powiedzieć. Muszę ją na boki kierować. Dobra, czy się uda to wygrać? Ostatni punkt przed nami. Jest, udało się, widzowie. W końcu możemy lecieć na nowy oczywiście kort. Nie, ja nie chcę grać jeszcze raz. I w końcu wbijamy szósty poziom, widzowie. Oczywiście sobie zbieramy nagrody za ten szósty poziom. Yy, mamy nowy kort, jakieś tam paczki do odebrania, w których yy, raczej nic ciekawego nie będzie. Uuu, tutaj mamy points pack zielony. Chyba po raz pierwszy go otwieram, także może coś tu fajnego będzie. No i będziemy sobie chyba coś musieli lecieć ulepszyć. Tutaj to coś do trzymania sobie możemy zmienić. Upgrade'ujemy sobie to oczywiście. Ile razy? Raz, dwa razy. Jeszcze będzie? Nie, ale to jest już całkiem niezłe. osiemdziesiąt tutaj ma punktów. No i dobra, resztę sobie zostawimy na kolejny może odcinek do zmiany. Aha, jeszcze tutaj we Free Passie mamy coś do odebrania, czy nie? No mamy oczywiście jakąś siateczkę, także sobie odbierzemy ją. O, collect, collect. Ale to już sobie w kolejnym odcinku będziemy zmieniać. A teraz lecimy sobie zagrać na nowy kort Savannah Sunset. Proszę Państwa, graliśmy na nim w tornamencie, ale w każdym razie jest nowy. No i to będzie ostatni meczek w dzisiejszym odcinku. Kogo nam tam wylosuje na tym nowym, wspaniałym korcie. No i ma dużo punktów chłop, niestety, ale zobaczymy jak będzie. Ale ma outfit normalnie. Ten outfit myślę, że zdradza, że już jest profesjonalnym graczem. No zobaczymy, zobaczymy. Pierwszy raz na nowym korcie, chociaż na tornamencie grałem na tym korcie, ale no powiedzmy, że on jest nowy. Jaka babka, co ona robi? Ej, czemu, co jest? Dobra, nie ogarnąłem tego, to było naprawdę dziwne. I lecimy.
Może uda się wygrać. A może się uda? <laughs> Nie, no co to jest? Co ja takie błędy popełniam proste? Proszę Państwa, ten mecz na nowym korcie chyba nie będzie zbyt dobry, ale bądźmy jeszcze dobrej myśli. O, udało się zdobyć punkt elegancko. Nie wiadomo, czy to jest bot, czy prawdziwy gracz. Nie wiem, jak to odróżnić za bardzo. Ale mi się wydaje, że tutaj grają prawdziwi gracze. Czasami co to było? Co on tak późno to odebrał? No i dobra, zdobywamy kolejny punkt, nie zdąży. Elegancko, elegancko, dwa dwa. Mamy szansę na oczywiście zwycięstwo na tym nowym korcie. Dobra, lecimy dalej, lecimy dalej. A, dobra, kurczę, <laughs> jakiego ja mam stresa. Czasami. Dobrze to odebrała, bo mógł być out. No, na razie zacięty pojedynek, ale z... no nie, niestety, myślałem, że zdobywam punkt, ale niestety out. I po co on rozwala sobie tą paletkę? No i jeszcze mam szansę oczywiście wygrać. Perfekcyjny serwis. Mam szansę wygrać, ale nie będzie na pewno łatwo. Late, late, late. Dlaczego cały czas late? Tutaj late. Cały czas late. Perfekt teraz pisała, nie odebrał. Dobra. Kurczę, musimy się zmobilizować, bo prowadzi babka. Na razie. O, za późno zaserwowałem. A co ona to zrobiła? Wow, jaka ścina teraz było. Easter egga odblokowałem. <laughs> Jesek, co to było? No dobra, to pierwszy raz widziałem akurat. To było fajne. Czy jeszcze jakieś easter eggi są? No to zaraz się okaże. Nie mam pojęcia. Perfekcyjny serwis ze strony babki. Dobrze. Good, dobrze. No i nie odebrała. Nie odebrała. Nadzieja się odradza, można powiedzieć. Nadzieja umiera ostatnia. Ale jeszcze ona dzisiaj oczywiście nie umarła. Możemy to wygrać. Jak najbardziej możemy to jeszcze wygrać. Dobrze, dobrze, dobrze. Jeden punkt, widzowie. Trzymajcie kciuki. Może uda się wygrać na tym nowym korcie. Byłoby dobrze, bo w kolejnym odcinku sobie zrobimy jakieś nowe rzeczy może, jak się uda tu wygrać. I wiadomo, jak ten stan konta będzie lepszy, dajesz, Bart. <gasps> To mnie zaskoczyła teraz. No nie, pięć pięć. Zacięty pojedynek. Nie chciałem tego robić. Dobra. Czy się uda zdobyć te dwa punkty jeszcze? Jakimś cudem? Dobrze, jest dobrze. O nie! To mnie zaskoczyła. Jak ona to odebrała? Dobra jest. <laughs> Jest dobra. Czy uda się je zdobyć ostatni punkt, czy nie? Od tego zależy wszystko. Mamy neta, niestety. A czy stety, niestety. Zobaczymy. Kurczę, dajesz, Bart.
Dobrze, odebrałem w każdym razie, odebrałem. Jak teraz przegram? No i dobra, przegrywam. Niestety, widzowie, przegrywam ten meczyk. Ale dobry przeciwnik, nie ma co mówić. Naprawdę dobry przeciwnik. No i dobra, lecimy dalej. Niestety, rozczarowanie. Okej, w tym odcinku to by było na tyle. W kolejnym odcinku nie wiem, może jakiś tournament sobie zrobimy, ale nie no, bo ten już graliśmy. Także nie wiem, co jeszcze w kolejnym odcinku będzie. Się okaże, zobaczymy. A dzisiaj to by było tyle. Zapraszam oczywiście nowe osoby jeszcze raz do zostawienia subika i zapraszam wszystkich do zostawienia łapeczki w górę, jeżeli chcecie więcej odcinków. Do usłyszenia, elo.